Cześć wszystkim, witam na moim kanale. Dzisiaj podsumowanie marca. Tak na początek mała lista uzupełniona. Udało mi się 14 ilustracji pokolorować, plus, słuchajcie, 33 tych od kropki do kropki, ale one też są pokolorowane. Tu są wszystkie wypisane przeze mnie w tym miesiącu, znaczy w ubiegłym miesiącu, bo już jest kwiecień, pokolorowane ilustracje. Zacznijmy sobie od Color Morphy. Tutaj pokolorowałam takiego zająca, królika, akwarelami w Color Morphy Rosanesa. Słuchajcie, trochę się pogięło, mi to nie przeszkadza, ja lubię, jak te kartki są pogięte, ale przynajmniej nic nie przebiła na drugą stronę. Tak jak mówiłam, od kropki do kropki. Słuchajcie, tu poszalałam. Po prostu każdą jakąś tam wolną chwilę potrzebowałam sobie coś pomazać, pokolorować, kropek trochę pouzupełniać. Dla przypomnienia tu są słowa miłość i pokój w różnych językach świata. Dodałam sobie do tego trochę kredek, trochę akwareli i wyszło mi z tego całkiem sporo tych ilustracji. To była moja nieudana próba. <laughs> Zamknijmy to i w ogóle zarzućmy kurtynę milczenia, prawda? To kropkowane od kropki do kropki. Dla mnie jest to uspokajające i przynosi mi chwilę taką wytchnienia, uspokojenia, poskładania myśli. Tu mi fajne kolory wyszły. Słyszycie, jak te kartki szeleszczą? Jakieś wisienki po niemiecku, bonsai. Oczywiście nie wszystkie tutaj kolorowane są, ale czas spędzany nad tym służy jednemu, żeby się trochę odprężyć, pozbierać myśli, uspokoić. To jest czasami jak <laughs> rozmowa samemu ze sobą. Być może, natomiast na tym to ma u mnie taki cel, żeby przy okazji gdzieś tam uspokoić tą gonitwę myśli i zwolnić. Patrzcie, jest po polsku też. Tu dwa jabłuszka. I tu ostatnia kwiatek z ważką.
Tutaj, jak mogliście widzieć na kanale, na naszym vlogu, podlinkuję go Wam gdzieś tu. Tu rysowałam z córą, zabawa pół na pół nasza. W naszym wydaniu wygląda to tak. Moja strona, strona córy. I druga ilustracja w minionym miesiącu to ta. Dla przypomnienia, pierwsza z nas, która maluje, zasłania jedną stronę, maluje, zasłania tą stronę, co pomalowała. I druga, nie wiedząc, jakich kolorów użyła pierwsza, koloruje swoją część. I tak później mamy niespodziankę, jak to wygląda na końcu. Tutaj Lucy Shine Shine. Wiosenna ilustracja. Kolory kredką Faber-Castell. I Astrid chyba wtedy, czy jak ona się Artist nazywają, przepraszam. Słuchajcie, tu miałam wyzwanie z losowania takiego, które wymyśliłam sobie, że na marzec będziemy losować swoje ilustracje. Córci pokażę w kolejnym filmie o losowaniu. Natomiast mój wodnorożec wygląda tak. No i mój zbiór ulubionych Misfits. W tym miesiącu dużo mi ich wyszło. Pierwsza w kolorach, które nie są jakoś moimi ulubionymi, brązowymi. Natomiast podjęta próba nawet mi się podoba. Słuchajcie, no nie czujecie tego na filmie, natomiast te mazaki, tutaj użyłam głównie mazaków Ohuhu i Faber-Castell kredek. Faber-Castell kredek. I one, te mazaki wydzielają taki ciekawy dość zapach. Mi ten zapach akurat się podoba. A jest taki słodkawy. Druga taka wiosenna ilustracja. Taka wiosenna wróżka. Tu zrobiłam eksperyment, dobrałam sobie paletę, w której chcę kolorować. Również jest złoty żelopis. Ta paleta to były 5 kolorów, natomiast ja tutaj próbowałam dobrać sobie wśród kolorów markerów, które posiadam. Uzbierałam takie i dodałam tu trochę jeszcze kredek, żeby cienie sobie dodać, różne cieniowanie i w ten sposób lubię kolorować. Tu kolejna ilustracja, tylko kredki. Tutaj też głównie markery. Kredek jest tutaj tylko ciuteńka, odrobinka dodana na skrzydełka. I też próbowałam zrobić tutaj odblask grzybów, żeby one były takie świecące. I mój Wschód słońca chciałam zrobić, natomiast zachód, wschód, jak uważacie. I tutaj błyski na skrzydełkach i na tatuażach. Słuchajcie, tu mam kolorowankę Olsikowej. Oli kolorowanki są wyjątkowe, przemawiają do nas bardzo. Ja w ubiegłym miesiącu dodałam tej koloru. Będzie też film na kanale na ten temat. Postaram się tutaj wrzucić kartę z odnośnikiem do niego. Tak mi wyszło. Również w naszym vlogu w ubiegłym miesiącu, w pierwszy art vlog na kanale, rysowałyśmy dinozaury. Tfu, dinozaury, przepraszam. Rysowałyśmy dragony. Mój ulubiony dragon w grze jest ten. U mnie ma na imię Hanna, stąd znalazła się tu Hanna. I teraz dodam fanfary, to dodam ulubiona ilustracja w tym miesiącu. Karolina Kubikowska to jest jej ilustracja, którą pokolorowałam akwarelami i kredkami troszeczkę. Bardzo mi przypada do gustu. To jest moje pierwsze zetknięcie z tą artystką. Bardzo mi się to podoba, słuchajcie. Będę w przyszłości też, to nie jest żaden sponsor oczywiście. To jest po prostu moje osobiste zdanie na ten temat. Sama kupiłam tą kolorowankę, którą sprzedawała z okazji swoich urodzin na swoim kanale, w swoim sklepie. Bardzo mi się to spodobało. Urocze to jest taka wiosenna ilustracja, wiosenny obrazek, który bardzo mi pasował do marca. Słuchajcie, razem wyszło mi tych ilustracji w ubiegłym miesiącu całkiem sporo. To wszystko razem. Wyszło mi 14 ilustracji w kolorowankach stricte i tych od kropki do kropki 33. Dobrze powiedziałam? 14 i 33, czyli 47 stron. Jeszcze tak dużo mi się nie udało jak na razie. No wiadomo, to jest mój trzeci miesiąc, tak? Styczeń, luty. W styczniu były 22, w lutym było 24, a w marcu 47. Nie pytajcie jak. Po prostu jak człowiek się wciągnie i czuje, że to jest dobre dla niego i to jest jego pasja, to hobby staje się pomału pasją. Bardzo mnie to wciąga, bardzo mi się to podoba. Także tyle na dziś. To było podsumowanie marca. Zapraszam na mój Instagram, gdzie zamieszczam również efekty swojej pracy. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!